Witam was wszystkich bardzo serdecznie osiemnastego grudnia, czyli w osiemnastym odcinku Pokemonowego kalendarza adwentowego. Oczywiście jeśli seria wam się podoba, to miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, a na razie bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! A dzisiejszym Pokemonem, którego będziemy omawiać, jest Jynx. Jynx jest Pokemonem dodanym w generacji pierwszej i posiada typ lodowy i psychiczny. Jej oryginalna japońska nazwa to Różla, oczywiście jeśli dobrze wymawiam. Oznacza to różę. Ma metr czterdzieści wzrostu i waży przy tym ponad czterdzieści kilo. Posiada abilitki takie jak Oblivious, dzięki której nie może zostać zauroczony, oraz Dry Skin, dzięki której otrzymuje o dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń od ataków ognistych oraz ataki wodne leczą go o sześć przecinek dwadzieścia pięć procent. Dodatkowo w trakcie ostrego słońca Pokemon ten traci sześć procent swojego życia na końcu każdej rundy, a w trakcie deszczu pod koniec każdej rundy się regeneruje. Jynx przypomina wyglądem kobietę, a dokładnie śpiewaczkę operową. Jest ubrana w długą czerwoną suknię ze złotymi zdobieniami w okolicach dekoltu. Jej białe ramiona zakończone są fioletowymi dłońmi przypominające do złudzenia ludzkie. Fioletowa jest również twarz Jynxa. Widać na niej różowe, szerokie usta oraz duże oczy. Jynx posiada również długie blond włosy. Jest to bardzo uprzejmy i chętny do pomocy Pokemon. Nie lubi zmian i złości się, gdy coś nie pójdzie po jej myśli. Jynxy uwielbiają towarzystwo ludzi i często za okazaną tym Pokemonom pomoc dziękują buziakiem. Uwielbiają też tańczyć. Posiada swoją preewolucję, jaką jest Smoochum. Jynx zadebiutowała w specjalnym odcinku anime, który nazywał się Holiday High Jynx. A tak wygląda jej shiny. No i to by było na tyle z tego odcinka. Oczywiście jeśli ci się spodobał, to miło by mi było, gdybyś zostawił łapkę w górę i subskrypcję, a na razie dziękuję za oglądanie. Mówił Xayan. Siema.